Cześć, tu Network Poradniki, a w tym odcinku pokażę Wam, w jaki sposób odblokować kogoś na Instagramie. Pamiętaj, aby zasubskrybować kanał i nacisnąć dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów oraz zostaw łapkę w górę, a teraz zaczynamy. A więc, aby odblokować daną osobę na Instagramie, musimy przede wszystkim uruchomić sobie aplikację Instagram, no i następnie kliknąć na dole ikonę lupy. Na górze nam się pojawi pole do wyszukiwania, klikamy w to pole i tutaj musimy wpisać nazwę użytkownika, nazwę osoby, którą chcemy odblokować. Więc wpisujemy, ona nam się tutaj powinna z automatu podświetlić. My klikamy w takim razie w tą osobę, no i tutaj wyświetli nam się właśnie profil danej osoby. Teraz musimy przejść w prawy górny róg i tutaj kliknąć te trzy kropki. No i mamy tutaj opcję odblokuj. Klikamy. Tutaj wyświetli nam się jeszcze komunikat, że ta osoba będzie teraz mogła wyświetlać Twoje posty i obserwować Ciebie na Instagramie. Jeżeli jesteśmy pewni, klikamy odblokuj. Tutaj jeszcze potwierdzamy OK. No i w ten sposób odblokowaliśmy daną osobę na Instagramie. Jeżeli pomogłem lub nie wiedziałeś o tym, koniecznie zostaw łapkę w górę, wspierając moją pracę, zostaw komentarz, udostępnij ten film, no i koniecznie subskrybuj kanał i naciśnij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów. A więc do następnego odcinka, cześć!